Gościu powiedział, że podrzuci mnie, gdzie można wybrać kaskę, bo w tym barze można płacić tylko i wyłącznie cashem, a ja miałem już tylko kartę przy sobie, więc wziął motor i powiedział, że jedziemy. No i zastanawiam się, kogo tutaj stać na takie piwka, no bo 17 zł w Indiach.
Nazywam się Patryk Suracki i zamierzam samotnie przemierzyć Indie.
Hej.
Aby lepiej poznać to miejsce, będę przemieszczać się wyłącznie lokalnymi środkami transportu, autostopem oraz o sile własnych nóg. Mam przy sobie wyłącznie namiot, rzeczy do przebrania oraz kilka dolarów.
W Indiach generalnie panuje prohibicja. Są tutaj trzy stany, w których w ogóle nie można kupić i nigdzie dostać alkoholu. Jest tutaj również taki stan jak Goa, w którym no, można spożywać alkohol do bólu, ale jest to stan turystyczny. Jeżeli wybieracie się do Indii i lecicie na wakacje zorganizowane, to pewnie dolecicie właśnie do malutkiego stanu Goa, najmniejszy ze stanów. A większość stanów w Indiach to taka prohibicja troszkę ukryta, czyli wolno pić tylko wtedy, jak nikt nie patrzy. A ja zaraz wam pokażę, gdzie nikt nie patrzy w Indiach, jak pijecie na przykład piwko. I tu jak przekroczycie bramy, o, tego magicznego napisu, gdzie jest napisane bar, to już nikt nie patrzy. Tu już nie ma prohibicji, tu już nikt nie patrzy. Tutaj możecie wchodzić i legalnie napić się na przykład Kingfishera, czyli bardzo dobrego, dużego, chyba 650 ml, czy też 600 ml piwa, którego zaraz skosztujemy.
270.
Okay.
It's okay.
Okay.
Kingfisher.
Yes.
How much you need? How many?
Just only one, just only for me.
Only one.
<laughs>
You can pay here.
Pay card.
Phone pay or paying through card?
Pay card.
Pay card.
Card. Card. Not Google Pay. Card. Gościu powiedział, że podrzuci mnie, gdzie można wybrać kaskę, bo w tym barze można płacić tylko i wyłącznie cashem, a ja miałem już tylko kartę przy sobie, więc wziął motor i powiedział, że jedziemy. No i wybraliśmy. I powiedział, i teraz będziesz mógł się cieszyć swoim piwkiem. No i perfekt.
Do baru wjeżdżam jak pan. Thank you very much, sir.
Thank you. Bye.
Have a nice day. Thank you.
Have a nice day.
Thanks. Oho, no to teraz drugie podejście. Bierzemy piweczko. A może wineczka bym się napił? Hej, jest. Nagrywam z ukrycia, bo tu nie wolno nagrywać. Ale tak właśnie wygląda miejsce, gdzie spożywa się alkohol w Indiach. Nie wolno tu nagrywać, bo już mi pan zwrócił uwagę i teraz co chwilę chodzą za mną i patrzą, czy ja nagrywam. Więc jak wchodziłem, to kamera była w dół. No i pijemy Kingfisherka. Był tylko strong. Nie lubię strongów, no ale na potrzeby filmu trzeba było wziąć. Natomiast zastanawiam się, kogo stać tutaj na picie piwa, bo no piwo to w tym miejscu kosztuje 17 zł. A to cena raczej taka zbójecka, nie? Oczywiście no to jest 650 mililitrów. A, zobaczcie, cena to 190 rupii. Natomiast taka gdzieś oficjalka, przez to, że pijemy w tych miejscach, oni sobie nieźle doliczają za to. No bo w Chennai też widziałem za 15 zł, czyli 300 rupii, a tutaj jest za 360. I to nie jest tak, że mnie tylko naciągnęli, bo po prostu tyle kosztuje. No, tyle kosztuje wypicie tutaj piwa. Widziałem, inni też tyle płacili, więc jeżeli robią w konia, to wszystkich po kolei. No i zastanawiam się, kogo tutaj stać na takie piwka, no bo 17 zł w Indiach, w jakiejś takiej miejscowości, wiecie, to nie jest Mumbai, gdzie są milionerzy. No okej. Oczywiście chcieli mnie orżnąć w hotelu przy wyjściu, że wczoraj dawali mi rzekomo jakiś rachunek za depozyt, który zapłaciłem. I że jeżeli nie mam tego rachunku ze sobą, no to nie wydadzą mi depozytu. Oczywiście no stanąłem przy swoim i wydali mi depozyt, ale potem lecieli za mną, że chcą ode mnie napiwki. Nie wiem za co. W każdym razie dzisiaj nie zaspałem, ale jest przyjemna temperatura o tej godzinie, ledwie 30 stopni, coś pięknego, jeszcze nie ma ostrego słońca, jest 6:40, a nie zaspałem, bo prawie w ogóle nie spałem w nocy, żarły mnie tak komary i no nie szło ich wykosić. I najzwyczajniej w świecie troszeczkę mam nockę z głowy.
Już od samego rana, od samych porannych godzin, kiedy tylko wstaje słońce, tutaj cały czas się coś dzieje. Mój hotel był zaraz przy tej ulicy i ta ulica nie usnęła nawet na chwilę, razem ze mną oczywiście. Już ludzie zajadają się śniadaniem przed wykonywaniem swoich podstawowych czynności, które dają im jakikolwiek zarobek. Można powiedzieć, że kuchnia tutaj jest potrzebna 24 godziny na dobę, no bo jemy śniadanie, jemy obiad, jemy kolację, a i w nocy zawsze ktoś się trafi, kto będzie spragniony, czy to tego, aby napić się wody, czy też chociażby zjeść coś na szybko. Ruch tu nie zamiera nigdy. No i oczywiście czaj, czaj, oczywiście wszędzie jest czaj, czyli ta ich herbatka. Nie wiem, czy kiedyś mieliście okazję pić czaj. Jest to herbatka bardzo specyficzna, nie każdy ją lubi. Jest tam ginger, jest tam imbir, jest tam mleko, jest jeszcze kilka różnych przypraw, również korzennych. A ten z tym tuk-tukiem cały czas jedzie za mną, wyprzedzi mnie, czeka, później znowu gdzieś czeka, później znów wyprzedzi, witał się już ze mną 3 razy, bo ciągle myśli, że ja zapłacę mu oczywiście i gdzieś wspólnie pojedziemy. Ale nie pojedziemy. A tutaj pan za mną idzie właśnie na swoje stanowisko. To jest taki, wiecie, mobilny biznes. Zaparkujecie w jednym miejscu, troszkę posprzedajecie, troszkę zarobicie, idziecie dalej. I tak przemieszczacie się wszędzie tam, gdzie jest taka potrzeba. A potrzeba może być o każdej porze dnia w zupełnie innym miejscu. Jakby taka pogoda nie mogła być przez cały dzień, a nie, że ja muszę o 6:40 wstawać. No jest tak przyjemnie teraz, jest po prostu, no jest gorąco, no takie polskie lato, ale no trzy dychy, no trzy dychy to jest okej. A dzisiaj prognozy pokazują 42 stopnie w cieniu. 42 stopnie w cieniu to odczuwalna będzie z 48-49, więc dzisiaj padnę totalnie. Muszę znaleźć dobry transport na te godziny, które będą miały największy upał, żeby nie stać gdzieś w tym słońcu. No i przydałoby mi się jakieś nakrycie głowy, nie? Oczywiście nie zabrałem ze sobą.
A to jest największa abstrakcja, jaką widziałem na razie w Indiach. Największa, czyli przejście dla pieszych. Nie wiem po co, nie wiem dla kogo, bo przecież nikt tędy nie przechodzi. Każdy chodzi tutaj gdziekolwiek. To przejście dla pieszych nie ma absolutnie żadnego sensu i znaczenia w tym miejscu, zaufajcie mi. Absolutnie żadnego, więc to jest chyba największa abstrakcja, jaką do tej pory widziałem podczas tej podróży. Przejście dla pieszych. Oprócz tego, że w godzinach porannych serwuje się wszystko to, co można zjeść z samego rana, co tutaj się je z samego rana. Można tutaj zjeść jajka, można zjeść tutaj różnego innego rodzaju wypieki, chociażby takie jak smażone samosy. Natomiast co trzeba robić o tej godzinie, aby być gotowym na obiad? Co trzeba robić o tej godzinie, aby być gotowym na serwowanie kolacji? No oczywiście trzeba odwiedzić miejski targ. I tutaj ci wszyscy, że tak to nazwę, restauratorzy zaopatrują się już z samego rana, ale nie tylko oczywiście oni, no głównie mówimy tutaj również o mieszkańcach tego miasteczka, więc jesteśmy właśnie na indyjskim targu w miejscowości, nie pamiętam jej nazwy, ale napiszę wam tutaj. Poland. Poland. Yes. Hello. A co to za kokosy? Czy te kokosy to są jakieś inne kokosy niż te, które trafiają do nas na półki sklepowe? Nie, to są generalnie te same kokosy. To jest prawdopodobnie ta sama odmiana, bo są też różne odmiany. Mamy też na przykład pomarańczowe kokosy, tylko te są świeże. Te są świeże, te są kupywane po to, żeby napić się tego, co jest w środku, a niekoniecznie zjeść. Przede wszystkim z tego kokosa się pije. Oczywiście jest tam, może jest tam miąższ kokosowy, który można spożyć. Natomiast jest to miąższ, który niekoniecznie smakuje takim kokosem, jak my kojarzymy wiórki kokosowe, czy też ogólnie smak kokosa. Dopiero jak to przeschnie, o, tu już przesycha powolutku, tu już powolutku przesycha.
Jak to przeschnie, to zamienia się w takiego kokosa, jaki trafia już do nas na półki sklepowe. A dlaczego taki świeży kokos nie trafia do nas na półki sklepowe? Nie wiem, ale prawdopodobnie ze względu na wagę i nieopłacalność tego, bo po prostu taki kokos waży bardzo dużo. Do nas kokosy, które już trafiają, są w zasadzie pozbawione wody z kokosa, są już przesuszone. Jeśli jest tam jakaś woda, to już tylko szczątkowe ilości i to nie w takim smaku, jakim powinno być. Tak naprawdę do nas trafia ten kokos, którego tutaj się już praktycznie jakoś specjalnie aż w takich ilościach nie spożywa. Tutaj spożywa się głównie młode kokosy, ale stare kokosy, że tak to brzydko nazwę, też oczywiście tutaj są i za chwilę wam pokażę, a właśnie są przede mną. Natomiast takie stare kokosy dostaniemy głównie właśnie na targach. Dla tych, którzy potrzebują wnętrze w postaci już takiego kokosa, jaki my dobrze znamy, czyli tego kokosa twardego, z którego mamy wiórki kokosowe. Możemy zrobić mleczko kokosowe. Z tego świeżego kokosa tak naprawdę wypijamy wodę. I to jest w tym kokosie najpiękniejsze. Zresztą kokos to tak naprawdę można by powiedzieć orzech życia, bo kokos jest orzechem. Niczego więcej do życia nie potrzebujecie. Jeżeli będziecie na bezludnej wyspie, w zasadzie wystarczą wam tylko kokos.